Coraz lepsze wiadomości napływają ze szpitala w Quebecu, do którego z poważnym urazem mózgu trafił po grudniowej walce z Oleksandrem Gwozdykiem Adonis Stevenson. Jak zdradziła w rozmowie z Le Journal de Montréal partnerka pięściarza Simone Gott, były czempion W B C wagi półciężkiej powoli dochodzi do siebie po wybudzeniu ze śpiączki farmakologicznej i wypowiada już pierwsze słowa. Zaczął podobno także poruszać rękoma i stopami. czterdziestojednoletniego boksera odwiedzili w szpitalu jego trener Sugar Hill i promotor Yvonne Mitchell. Na razie nie wiadomo, kiedy Stevenson będzie mógł powrócić do domu. Co prawda usunięto mu już tracheostomię, ale nadal pozostaje pod obserwacją neurochirurgów i nie wstawiono mu jeszcze po operacji mózgu części czaszki. Adonis Stevenson do szpitala trafił po rozegranej pierwszego grudnia walce z Oleksandrem Gwozdykiem. Kanadyjczyk został znokautowany w jedenastej rundzie. Ring co prawda opuścił samodzielnie, ale później w szatni zaczął tracić przytomność.
Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.